Pracodawcy chętnie przypominają swoim pracownikom o tym, że praca na pełen etat to 8 godzin dziennie. Jednak wielu z nich nie chce pamiętać o podstawowych prawach pracowniczych, takich jak nadgodziny czy prawo do przerwy. W tym odcinku powiem właśnie o przepisowych przerwach w pracy. Pierwsza, podstawowa przerwa to tak zwana przerwa śniadaniowa. Jest to 15 minut, które można wykorzystać w dowolnym momencie dnia. Nie musi być to wcale przerwa na śniadanie, czy też nawet na jakiekolwiek jedzenie. Jest to jednak przerwa w pracy, więc nie można z niej skorzystać, żeby przyjść do pracy później, czy też wyjść z niej wcześniej. Ta przerwa przysługuje każdemu, kto pracuje co najmniej 6 godzin dziennie. Drugą, podstawową przerwą jest 5 minut co każdą godzinę przepracowaną przed komputerem. Tę przerwę wprowadzono jeszcze w 1998 roku, żeby chronić nasze ciało przed skutkami pracy przed komputerem, a w szczególności nasze oczy i plecy. Są też inne, dodatkowe przerwy dla pewnych szczególnych grup pracowników, takich jak kobiety karmiące, osoby z niepełnosprawnościami, czy też pracownicy młodociani. Co ważne, wszystkie te przerwy wliczają się do czasu pracy, więc nadal spędzasz w niej 8 godzin dziennie. Wielu pracodawców decyduje się wprowadzić jeszcze jedną, dodatkową przerwę, często nazywaną przerwą na lunch. Zgodnie z prawem taka dodatkowa, obowiązkowa przerwa może trwać maksymalnie godzinę i co najważniejsze, nie jest ona wliczana do czasu pracy. Z tego powodu jest ona raczej chłodno przyjmowana przez pracowników, bo o ile na pewno dobrze wpływa na produktywność, to ostatecznie sprawia, że spędzasz w pracy 9 godzin zamiast 8. W debacie publicznej pojawia się coraz więcej krytycznych głosów na temat 8-godzinnego dnia pracy. Wiele mówi się o tym, że jest to relikt dawnych czasów i o ile sprawdzał on się w fabryce 100 lat temu, to efektywna długość pracy w biurze jest znacznie krótsza. Co jednak bardzo ważne, pracodawcy mogą zgodnie z prawem wyjść naprzeciw oczekiwaniom swoich pracowników i zdecydować się przykładowo, żeby przerwę śniadaniową wydłużyć z tych minimalnych 15 minut do na przykład godziny. Tym sposobem realny czas pracy będzie wynosił 7 godzin, a godzinna przerwa będzie wliczana do czasu pracy. Taka przerwa na lunch na pewno bardzo dobrze wpłynie na efektywność pracowników, a dzięki temu, że nie będzie ona zwiększała czasu spędzanego w pracy, nie wpłynie negatywnie na ich motywację. Daj znać, czy w Twojej pracy wprowadzono dodatkową przerwę i czy wlicza się ona do czasu pracy. A może znajdzie się ktoś na tyle odważny, by zaproponować wprowadzenie dodatkowej, płatnej przerwy swojemu pracodawcy.